Przypomnijmy, Joanna Krupa w mediach społecznościowych opublikowała filmik z imprezy, na której bawi się w towarzystwie innych gwiazd. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie obecność europosła Prawa i Sprawiedliwości Dominika Tarczyńskiego. Wszyscy w doskonałych humorach dokazywali w jednej z warszawskich restauracji. Nagranie szybko zniknęło z sieci, a to oczywiście wywołało liczne pytania na temat relacji celebrytki i polityka. Od weekendu wszystkie media o charakterze celebrycko-showbiznesowym żyją tą historią. Pikanterii całej sprawie dodaje fakt, że władze TVN są bardzo zaskoczone znajomością Krupy i europosła. Producenci programu, w którego jury zasiada modelka, jak czytamy na Blask Online, nie wiedzieli o jej znajomości z politykiem. W konsekwencji Joanna Krupa trafiła na tak zwany dywanik. To dość zaskakujące, bowiem TVN sygnuje się jako bardzo liberalny i tolerancyjny pracodawca, więc w czym problem?
Sprawa jest wbrew pozorom bardzo poważna, ponieważ od dawna media liberalne kreują głęboki podział społeczny. Prezentują ludzi prawicy, nie tylko samych polityków, jako osoby, które właściwie są trędowate, które trzeba otoczyć kordonem sanitarnym, z którymi nie można rozmawiać, które nie mają żadnych kompetencji, które do niczego się po prostu nie nadają. I to jest realny problem.
Choć Krupa i Tarczyński mają różne doświadczenia, ona w showbiznesie, on w polskim i europejskim parlamencie, widać, że znaleźli wspólny język. Na pewno łączy ich jedno – ogromna popularność w Stanach Zjednoczonych.
W relacjach międzyludzkich często koncentrujemy się na tym, co nas dzieli. Różnicach poglądów, przekonań, doświadczeń, a przecież to nie różnice decydują o jakości naszych relacji, ale to, jak potrafimy je oswoić i pomimo ich występowania być blisko drugiego człowieka.
I jeszcze jedno, jeśli przyjrzymy się mediom społecznościowym, to Joannie Krupie zdarza się bardzo pozytywnie reagować na treści, jakie zamieszcza polityk Prawa i Sprawiedliwości. W ostatnim czasie celebrytka zareagowała choćby na post dotyczący Charlie'ego Kirka. Ta sprawa budzi ogromne zainteresowanie, tym bardziej, że jest niezwykle tajemnicza, ale ciekawość dziennikarzy z portalu Blask Online nie pozwoli im zapomnieć o tej historii. Czy to tylko przyjaźń, czy może już coś więcej? Zapewne.